Co by było, gdyby sztuczna inteligencja przejęła wszystkie media w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? W roku dwa tysiące dwudziestym piątym sztuczna inteligencja odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu mediów, wpływając na sposób tworzenia, dystrybucji i odbioru informacji. Jej wszechobecność prowadzi do powstania nowych wyzwań, z których najważniejsze dotyczą dezinformacji, manipulacji społecznej oraz redefinicji pojęcia prawdy. Zaawansowane algorytmy A I umożliwiają generowanie treści, które trudno odróżnić od rzeczywistych, co utrudnia odbiorcom ocenę wiarygodności przekazu. W efekcie społeczeństwa muszą mierzyć się z narastającym problemem fałszywych informacji, a także z ryzykiem wpływu na opinię publiczną poprzez zautomatyzowane kampanie propagandowe. W tej nowej rzeczywistości kluczowe staje się opracowanie skutecznych strategii zarządzania mediami oraz edukacja użytkowników, aby mogli świadomie poruszać się w świecie zdominowanym przez sztuczną inteligencję. Sztuczna inteligencja odgrywa coraz większą rolę w tworzeniu zaawansowanych deepfake'ów, czyli zmanipulowanych materiałów audio i wideo. Dzięki nowoczesnym algorytmom A I możliwe jest generowanie treści, które są niemal nie do odróżnienia od rzeczywistych nagrań. Takie technologie pozwalają na tworzenie fałszywych wypowiedzi znanych osób, co może prowadzić do poważnych konsekwencji społecznych i politycznych. Przykładem może być fałszywe nagranie audio, które rzekomo przedstawia lidera opozycji obrażającego współpracowników. Mimo ujawnienia manipulacji, materiał zdobył ogromną popularność w internecie. Deepfake'i wykorzystywane są nie tylko do rozrywki, ale coraz częściej stają się narzędziem dezinformacji, wpływając na opinię publiczną i decyzje społeczne. W obliczu rosnącej jakości takich treści, rozpoznanie fałszywych materiałów staje się coraz trudniejsze, a zagrożenie dla wiarygodności informacji w mediach stale rośnie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pojawiło się fałszywe nagranie audio, które rzekomo przedstawiało lidera opozycji Keira Starmera wyzywającego swoich współpracowników. Nagranie szybko zdobyło miliony odsłon, wywołując burzliwą debatę na temat wiarygodności mediów oraz roli sztucznej inteligencji w generowaniu dezinformacji. Mimo że eksperci szybko wykazali, iż materiał został stworzony przez algorytmy A I, wielu odbiorców nadal uznawało go za autentyczny. Przykład ten pokazuje, jak łatwo zmanipulowane treści mogą wpływać na opinię publiczną i podważać zaufanie do tradycyjnych źródeł informacji. W efekcie coraz częściej pojawiają się pytania o to, jak skutecznie rozpoznawać fałszywe materiały i chronić społeczeństwo przed ich szkodliwym działaniem. Sztuczna inteligencja coraz częściej wykorzystywana jest do automatyzacji kampanii propagandowych oraz rozprzestrzeniania dezinformacji w mediach społecznościowych.
Algorytmy A I potrafią generować i rozpowszechniać zmanipulowane treści na masową skalę, docierając do milionów użytkowników w krótkim czasie. Dzięki analizie zachowań odbiorców, sztuczna inteligencja precyzyjnie dobiera przekaz, zwiększając jego skuteczność i wpływ na opinię publiczną. Boty sterowane przez A I mogą prowadzić skoordynowane akcje, wzmacniając fałszywe informacje i wywołując sztuczne dyskusje. W efekcie granica między prawdą a manipulacją staje się coraz trudniejsza do rozpoznania. Takie działania stanowią poważne wyzwanie dla społeczeństw, wymagając nowych strategii walki z dezinformacją i edukacji medialnej. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku manipulacja społeczeństwem za pomocą sztucznej inteligencji osiąga bezprecedensową skalę, obejmując miliardy użytkowników na całym świecie. Algorytmy A I są wykorzystywane do automatyzacji kampanii propagandowych i szerzenia dezinformacji, co wpływa na kształtowanie opinii publicznej oraz decyzji politycznych. Złożone systemy generujące treści sprawiają, że coraz trudniej odróżnić prawdę od fałszu, a zaufanie do mediów znacząco spada. Konsekwencje tej sytuacji są odczuwalne globalnie. Społeczeństwa stają się bardziej podatne na manipulacje, a polaryzacja poglądów narasta. W odpowiedzi na te wyzwania rozwijane są narzędzia oparte na A I, mające na celu wykrywanie i ograniczanie wpływu fałszywych informacji. Jednak walka z dezinformacją wymaga nie tylko technologii, ale także edukacji społecznej i nowych strategii zarządzania informacją. To kluczowy moment, w którym przyszłość komunikacji i demokracji zależy od skuteczności podejmowanych działań. W dobie zaawansowanych technologii, takich jak sztuczna inteligencja, pojęcie prawdy ulega głębokiej transformacji. Coraz trudniej jest odróżnić autentyczne informacje od tych wygenerowanych przez algorytmy, które potrafią tworzyć realistyczne, lecz całkowicie fałszywe treści. Zjawisko deepfake'ów i automatyzowanej dezinformacji sprawia, że granica między rzeczywistością a fikcją staje się coraz bardziej płynna. W efekcie pojawia się pytanie, czy w świecie, gdzie wszystko może być zarówno prawdziwe, jak i fałszywe, ludzie nadal będą dążyć do odkrywania faktów, czy raczej wybiorą wygodną dla siebie wersję wydarzeń. Ta nowa rzeczywistość wymaga nie tylko rozwoju technologii weryfikujących informacje, ale także głębokiej refleksji społecznej nad tym, czym jest prawda i jakie ma znaczenie w codziennym życiu. Wyzwanie to dotyczy zarówno mediów, jak i każdego użytkownika internetu, zmuszając nas do krytycznego podejścia do konsumowanych treści. W świecie zdominowanym przez sztuczną inteligencję pojęcie prawdy ulega głębokiej transformacji. Autorzy wskazują, że zaawansowane technologie generujące realistyczne treści sprawiają, iż coraz trudniej odróżnić fakty od fałszu.
W efekcie pojawia się pytanie, czy w ogóle będziemy dążyć do rozróżnienia prawdy od fikcji, czy raczej zaczniemy wierzyć w to, co jest dla nas wygodne. Sztuczna inteligencja nie tylko zmienia sposób, w jaki konsumujemy informacje, ale także wpływa na nasze przekonania i postrzeganie rzeczywistości. W obliczu wszechobecnej dezinformacji i manipulacji społeczeństwo staje przed wyzwaniem redefinicji zaufania do mediów i źródeł informacji. To rodzi nowe dylematy etyczne oraz konieczność edukacji w zakresie krytycznego myślenia i weryfikacji treści. Ostatecznie, przyszłość prawdy w erze A I zależy od naszej gotowości do świadomego podejścia do informacji i umiejętności odróżniania tego, co rzeczywiste od tego, co sztucznie wygenerowane. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku sztuczna inteligencja znacząco komplikuje walkę z dezinformacją, generując treści trudne do odróżnienia od rzeczywistości. Zaawansowane algorytmy A I potrafią tworzyć fałszywe nagrania audio i wideo, które szybko rozprzestrzeniają się w internecie, wprowadzając w błąd miliony odbiorców. W efekcie granica między prawdą a fałszem staje się coraz bardziej rozmyta, a społeczeństwo stoi przed wyzwaniem weryfikacji informacji. Powstają nowe narzędzia, takie jak projekt OpenFact, które mają na celu automatyczne wykrywanie nieprawdziwych treści, jednak technologia A I rozwija się równie szybko jak metody jej zwalczania. W tej rzeczywistości kluczowe staje się krytyczne myślenie oraz edukacja medialna, pozwalające rozpoznawać manipulacje i świadomie konsumować informacje. Ostatecznie wyzwania związane z dezinformacją generowaną przez A I wymagają współpracy ekspertów, mediów i użytkowników, aby skutecznie chronić prawdę w cyfrowym świecie. W odpowiedzi na rosnące zagrożenie dezinformacją w internecie powstaje coraz więcej inicjatyw wykorzystujących sztuczną inteligencję do walki z fake newsami. Jednym z przykładów jest projekt Open Fact, realizowany przez zespół naukowców z Katedry Informatyki Ekonomicznej. Celem tego przedsięwzięcia jest opracowanie narzędzi opartych na A I, które umożliwiają automatyczne wykrywanie i identyfikację nieprawdziwych treści w sieci. Rozwiązania tego typu analizują zarówno tekst, jak i materiały multimedialne, by skutecznie rozpoznawać manipulacje oraz fałszywe informacje. Dzięki zaawansowanym algorytmom możliwe jest szybkie reagowanie na pojawiające się fake newsy, co stanowi istotne wsparcie dla użytkowników i mediów. Inicjatywy takie jak OpenFact pokazują, że sztuczna inteligencja może być nie tylko źródłem wyzwań, ale również narzędziem do budowania bardziej wiarygodnego środowiska informacyjnego. W obliczu rosnących zagrożeń medialnych, takich jak dezinformacja generowana przez sztuczną inteligencję, edukacja społeczeństwa nabiera kluczowego znaczenia. Świadome korzystanie z mediów oraz rozwijanie umiejętności krytycznego myślenia pozwala lepiej rozpoznawać fałszywe treści i manipulacje.
Równocześnie niezbędne jest wdrażanie skutecznych strategii zarządzania informacją, które umożliwią szybkie wykrywanie i neutralizowanie fake newsów. Inicjatywy takie jak projekt Open Fact pokazują, że nowoczesne technologie mogą wspierać walkę z dezinformacją. Edukacja medialna powinna być dostępna dla wszystkich grup wiekowych, aby budować odporność społeczną na manipulacje. Tylko połączenie wiedzy, narzędzi technologicznych i odpowiednich procedur pozwoli skutecznie chronić społeczeństwo przed nowymi wyzwaniami informacyjnymi. W dzisiejszych czasach sztuczna inteligencja wywiera ogromny wpływ na media, generując zarówno nowe możliwości, jak i poważne zagrożenia. Jednym z najważniejszych wyzwań jest narastająca dezinformacja, wspomagana przez zaawansowane algorytmy A I, które potrafią tworzyć realistyczne deepfake'i oraz fałszywe treści. Manipulacja społeczeństwem staje się coraz bardziej zautomatyzowana, a granica między prawdą a fikcją ulega zatarciu. W odpowiedzi na te zagrożenia rozwijane są narzędzia do wykrywania nieprawdziwych informacji, takie jak systemy oparte na sztucznej inteligencji. Kluczowym wnioskiem jest konieczność edukacji społecznej oraz wdrażania skutecznych strategii zarządzania informacją. Tylko w ten sposób można ograniczyć negatywne skutki A I i chronić wiarygodność mediów oraz społeczeństwa. W erze cyfrowej redefinicja pojęcia prawdy staje się nieunikniona, a odpowiedzialność za jej kształtowanie spoczywa zarówno na technologii, jak i na ludziach. Czy to już upadek ludzkości? Czy początek nowej ewolucji świadomości? Bo jeśli prawdą jest to, w co wierzy większość, to kto jeszcze pamięta, czym jest rzeczywistość? Zasubskrybuj, polub i napisz w komentarzu. Czy wierzysz, że sztuczna inteligencja już dziś kontroluje to, co widzisz w internecie?